Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy niezmiennie do 5000 subów. Jeżeli kiedyś zastanawialiście się jak, czy kiedyś, no tak na dobrą sprawę od wczoraj to jest, jak przejść Spike'a, kaktusa, bossa w trybie niewykonalnym, to ja wam powiem, że trzeba to zrobić szybko i trzeba to zrobić najlepiej zadymiarzem z bardzo dużym mikaty, myśl. No wiem, przecież z bardzo dużą siłą rażenia. Oczywiście, niezmiennie, nieumarłą M zbiorę. Walczymy przeciwko kaktusowi, czyli przeciwko Spike'owi. Ciekawe, ilu jeszcze takich bossów będzie. Zauważcie, że w grafice, jaka jest w Brawl Stars, ci wszyscy zadymiarze póki co są tymi bossami, czyli był Kruk, tam był bodajże Arti, był Tik. No spójrzmy dokładnie na tą grafikę, przeanalizujmy, to zobaczymy, co tam jeszcze będzie, kto tam jeszcze tym bossem będzie. Można śmiało strzelać. Ja jestem Mikaty, was serdecznie zapraszam do subskrybowania, komentowania, łapek w górę. Dojeżdżamy niezmiennie do 5000 subów. Póki co dwoimy się i troimy, żeby załatwić naszego kaktusa. 50% po jego stronie, po naszej stronie trzech żyjących zadymiarzy. Powiem wam tak, ja nie mam zamiaru tutaj ginąć, ja nie mam zamiaru tutaj jakoś, powiedzmy, że zostawiać moich teammateów samych na placu boju. Ja po prostu postaram się przeżyć to bez straty ani jednego życia. Dwóch członków drużyny pokonanych, oczywiście nie mogło być inaczej. <laughs> Nie no, żartuję. Pewnie, że mogło być inaczej, ale zginęli. No szkoda trochę, no mega szkoda. A patrzcie, tutaj są w krzakach, w krzaczorach są, ukryły się. No proszę, kaktusiki, które nas tutaj biją, ale my tanio skóry nie sprzedamy, jak ktoś kiedyś powiedział. Ciśniemy 28 i leci oczywiście w dół, tutaj nie ma innej opcji. Trzeba to wygrać, bot będzie wściekły za 45 sekund, trzeba to zrobić jeszcze szybciej, ponieważ jak będzie wściekły, to będzie niedobrze, a my nie lubimy, jak boss jest wściekły. Póki co ciśniemy, ważne jest tutaj, aby utrzymywać stały wysoki poziom HP. Nie można dawać się tutaj na to, żeby mieć poniżej 20%, poniżej 1000 jakbym miał, to wiem, że zaraz po prostu zginę. 3% do końca, to już nic się nie stanie, to już jest gra wygrana. Dajcie znać w komentarzach, jak szybko wam to poszło. Mi to poszło w 2,5 minuty. Chwalcie się, jak szybko załatwiliście bossa. Na razie.